Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Minęło trochę czasu od ostatniej naszej konferencji prasowej, kiedy przekazywałem wszystkie bieżące, najbardziej istotne informacje dotyczące postępu w realizacji projektu. Oczywiście pewne działania biegły dalej. Dzisiaj jesteśmy w określonym momencie, który pozwoli nam uświadomić sobie, co przed nami, co jest do zrobienia, a co jest już wykonane. Bez wątpienia stoimy przed kluczowymi decyzjami. Jesteśmy w przededniu rozstrzygnięcia przetargu na inżyniera kontraktu. Praktycznie inżynier kontraktu został wybrany, ale jest procedura odwoławcza, ale niebawem myślę, że zostanie zakończona i będziemy mogli podpisać umowę z inżynierem kontraktu. Kolejnym bardzo pilnym zadaniem i szybkim, które będzie rozpoczęte jeszcze w tym roku, to rozpoczęcie procesu wykonania projektów budowlanych, wykonawczych dla obszaru od ronda do rynku, z budową nowej Alei Korfantego, nowych linii tramwajowych i zagospodarowaniem wszystkich przestrzeni publicznych. Równolegle trwają prace związane z wydzieleniem działek pod inwestycje komercyjne znajdujące się po zachodniej pierzei Alei Korfantego. Rzeczą bardzo ważną jest, żeby ta przestrzeń, która zostanie zaprojektowana, później będzie realizowana, odpowiadała oczekiwaniom społecznym. Po to Instytut Współczesnego Miasta organizuje warsztaty, na których mają zostać wypracowane ostateczne rozstrzygnięcia co do rozwiązań, które mają być wprowadzone w życie. Dotyczy to przestrzeni publicznych, dróg, placy, ponieważ nie zostało przesądzone dotychczas, co tam ma być, jaka mała architektura, czy ławki, czy fontanny, czy może kawałek skweru. Chcę na te tematy dyskutować ze społeczeństwem. Liczę na aktywny udział mieszkańców naszego miasta po to, żeby wypowiedzieli swoje opinie w tym temacie. Oczywiście tutaj nie ma żadnych ograniczeń co do dyskusji, więc być może pojawi się problem dyskutowania na temat wysokości zabudowy, gęstości zabudowy. Również na te tematy jesteśmy otwarci. Jeszcze raz wyraźnie podkreślam, że warsztaty te mają bardzo praktyczny wymiar, ponieważ wnioski z tych warsztatów będą stanowiły założenia, które zostaną przekazane projektantom projektów budowlanych i wykonawczych. Moim marzeniem byłoby, żeby projekty były gotowe w przyszłym roku, łącznie z pozwoleniami, tak abyśmy mogli na przestrzenie publiczne z inwestycją wejść w roku 2010. Nie ukrywam, że równolegle pracujemy nad wieloletnim planem inwestycyjnym i w obecnej wersji jeszcze bardzo roboczej, ponieważ plan ten będzie przedstawiony Wysokiej Radzie dopiero w miesiącu listopadzie, ale zabezpieczono znaczne środki na realizację tego przedsięwzięcia. Obecnie jest to szacowany koszt na poziomie 70 milionów. I te kwoty będą wpisane do budżetu. Nie ukrywam, że realizacja tego zadania będzie wiązała się z uruchomieniem kolejnego kredytu Europejskiego Banku Inwestycyjnego. Jesteśmy po badaniu zdolności kredytowej przez agencję Fitch Rating i wszystko wskazuje na to, że ta ocena będzie bardzo pozytywna i kolejne linie kredytowe na realizację tego przedsięwzięcia mogą być uruchomione, będą mogły być uruchomione. Przywiązujemy bardzo dużą wagę do tych warsztatów, bo chcemy, żeby był powszechny udział w tych warsztatach, żeby maksymalnie wsłuchać się w wszystkie głosy. Oczywiście nigdy nie będzie tak, że wszystko będzie można uwzględnić, trzeba będzie szukać złotego środka, ale chcemy to zrobić z największą odpowiedzialnością, rozwagą za przyszłość tego miasta, ponieważ jeżeli te założenia zostaną przedstawione projektantom, one zostaną zrealizowane i będą funkcjonowały w mieście przez wiele lat i oby jak najlepiej służyły mieszkańcom. To tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę.